Paweł Cwynar. Wysłuchaj mnie proszę. Powieść oparta na faktach. Kiedy tracisz wszystko, to nic. Kiedy tracisz nadzieję, to wszystko. Matka płacz swojego dziecka usłyszy z daleka, lecz krzywdę wyczuje z końca świata. Mojej mamie. Paweł Cwynar. Było chłodno. Siąpił deszcz. Szymon, jak co dzień o tej samej porze, przemierzał trasę z domu do kościoła. Jego szczupła, niepozorna sylwetka przemykała niepostrzeżenie wśród przechodniów. Ci, którzy go znali, wiedzieli, gdzie i po co idzie, a obcy nie zwracali na niego uwagi, ponieważ w jego wyglądzie nie było nic szczególnego. Ludzie wyglądają dwa razy. Raz zewnętrznie i raz wewnętrznie. W obu przypadkach można kłamać. Szymon jednak do kłamców nie należał. Ubierał się bardzo skromnie, a raczej babcia tak go ubierała. Wszystko, co miał na sobie i w szafie, stanowiło kwintesencję przeciętności. Tak też chciał być postrzegany. Nigdy nie starał się wyróżniać. Był średniego wzrostu, raczej szczupłej budowy ciała. Cerę miał lekko ziemistą, oczy piwne, włosy brązowe, czyli wszystko ani do przodu, ani do tyłu. Wydawało się, że gdyby położył się na bruku, to ludzie przeszliby po nim, nawet się nie potykając. Jedyne, co go nieco wyróżniało, to ruchy. Kiedy się spieszył, gesty miał dystyngowane, wyważone, można by rzec flegmatyczne, tak jakby nawet nad najprostszą czynnością zastanawiał się dłużej niż było trzeba. Dało się odczuć, że ten młody chłopak ma świadomość celu i nigdy nie idzie donikąd. Wszystko, co robił, traktował poważnie. Kiedy czytał, to tylko książki, które go ubogacały. Gdy się modlił, to żarliwie. Wypowiadał się krótko i rzeczowo. W działaniu mierzył siły na zamiary. Przyzwyczajony był do życia w cieniu, o który sam zabiegał. Nie wzbudzał niczyjego zainteresowania prócz małej grupki chuliganów z podwórka. W każdym mieście jest wiele takich podwórek, odrapanych, szarych, ponurych, gdzie są zgraje urwisów, którzy nie robią nic innego poza wyszukiwaniem ofiar, ciekawi reakcji na tę czy inną psotę. Wrocławska dzielnica Ołbin również mogła pochwalić się taką młodocianą szajką, w której Janek, Romek i Rysiek wiedli prym, a mało interesująca reszta była im podporządkowana. Janek, Romek i Rysiek byli braćmi, z których Janek był najstarszy i najsilniejszy. Z racji tego miał najwięcej do powiedzenia. Romek był kopią Janka, różnił się od niego jedynie tym, że miał procę, którą Janek oczywiście dysponował wedle swoich zachcianek. Rysiek zaś był kopią Romka i Janka. Odróżniało go tylko to, że zawsze sam przecinał sobie nożyczkami baki.
Powodem takiego karkołomnego fryzjersko-stylizacyjnego zabiegu było to, że ich mama, wymierzając sprawiedliwość, upatrzyła sobie szczególnie baki i za nie chwytała. Wisienką na torcie tego rodzeństwa była siostra, Ola, stanowiąca ich przeciwieństwo, i to z wyglądu, i z charakteru. Była bardzo skromną dziewczyną, w sumie podobną z zachowania do Szymona. Szczupła, niebieskooka blondynka, miała w sobie wiele empatii dla samotnie wychowującej ich mamy, która nie radziła sobie z synami. Ola pomagała jej w codziennych obowiązkach w domu, nierzadko też niosła pomoc sąsiadom, a dzięki swojej pracowitości i sumienności szybko pozyskała sobie ich sympatię. Bardzo kontrastowało to z zachowaniem jej braci, którzy byli bohaterami jakby z innej bajki. Dlatego postępowanie Oli niczym balsam na skołatane serce matki uśmierzało cierpienie i wstyd związane z tym, że musiała wysłuchiwać codziennie coraz to nowych skarg i zażaleń na swoich synów. Wygłaszały ich niezliczone ofiary, które wyłaniały się jak króliki z kapelusza magika cyrkowego. Kiedy ktoś pukał do drzwi pani Wandy, to mógł być to albo jakiś poszkodowany, albo też dzielnicowy. Oczywiście żaden z nich nie osiągał pożądanego rezultatu, choć śpiewali podobną melodię, różnorako argumentując zniewagę, jakiej doznali. Sprawa stawała się jasna, kiedy drzwi otwierała kobieta średniego wzrostu, korpulentnej budowy ciała, na szeroko rozstawionych silnych nogach, z podwiniętymi rękawami, w kuchennym fartuchu przepasanym szmatą na biodrach. Wyglądała niczym wielki, naprężony chrabąszcz, gotowy unieść każdy ciężar, a za nią stała trójka urwisów ze zmierzwionymi rudymi czuprynami. Dzieliła ich taka różnica wzrostu, jakby kolejno ktoś zdzielił ich kułakiem, wbijając w ziemię na głębokość pięści. Stali tak za plecami spracowanej matki, z wymalowanymi na piegowatych twarzach szyderczymi uśmiechami, które jasno dawały do zrozumienia, czyj to teren. Co po niektórzy desperaci mimo takiego widoku próbowali wnieść skargę lub choćby pretensje. Proszę pani, który z nich rzucił kamieniem w moje auto? Wybił mi szybę w kuchni, bezczelnie wyzwał moją małżonkę, chamsko opluł mojego pieska i tak dalej. Nie skończyli jeszcze lamentacji, kiedy twarz pani Wandy pochmurniała. Zmarszczki stawały się wyraźniejsze, uszami jakby buchał dym, nosem szła para, a z gardzieli niczym z trąby jerychońskiej wydobywał się altem ryk. A idź pan w cholerę! Co myślisz pan, że ja nie mam co robić, tylko z tymi gnojkami się uganiać? Mam robotę od rana do wieczora, a nie bzdury w głowie. Trzeba było złapać jednego z drugim i do dupy nakopać, a nie skarżyć się jak jakiś laluś. Co ja mam teraz zrobić, he? Ojca nie mają, to się chowają jak chwasty przy drodze. Szwędają się w te i we w te, tylko kurz zbijają. Błoto nanoszą jak bezpańskie psy. I kto ma potem sprzątać? Siły już do nich nie mam, jak się wkurzę, jak zdenerwuję, jak mi Bóg miły.
Pooddaję w cholerę i będę miała święty spokój raz na zawsze, bo inaczej nie mam kiedy usiąść. Jakie skaranie boskie czy co? Po chwili potrzebnej na wdech kontynuowała. Chcesz pan, to zabieraj te szarańcze i wtedy ja do pana będę przychodziła z pretensjami. Cholera jasna, spokoju nie ma ze znajduchami. Mówiąc to, pani Wanda błyskawicznie obracała się na pięcie. W tym samym czasie wprawnym, szybkim ruchem wyciągała ścierkę z zapasa i wykonywała klasyczne iaido, jakiego żaden samuraj by się nie powstydził. I chlas pierwszego lepszego przez łeb. Nim rudzieńcy zdążyli pojąć, co się święci, oberwało już dwóch, trzeciego silna matczyna prawica trzymała już za ucho i równomiernie, niczym wiadro ze studni, ciągnęła ku górze przy niemiłosiernym akompaniamencie donośnego zawodzenia, trwającego do momentu krytycznego, jakim było wspięcie się delikwenta na tyle, na ile zdołał, na czubki palców. Zakończeniem tortury było uderzenie płaską dłonią w kark. Po krótkim skazany, starając się złapać równowagę, wielkimi susami leciał do przodu. W kilka sekund nie było w pobliżu ani jednego z urwisów. Rozpierzchali się szybciej niż podwórkowe koty po piwnicach. Noszący skargę musiał zadowolić się taką natychmiastową egzekucją. Często czynił to z nieukrywaną satysfakcją. Kara winna mu wynagrodzić stłuczoną szybę czy rysę na honorze naburmuszonej małżonki. Temu wszystkiemu stojąc z boku z wypiekami wstydu na policzkach przyglądała się Ola. Tak z większymi lub mniejszymi perturbacjami płynął czas u Pietruchów. Na pani Wandzie stan wdowieński odcisnął się pewną oschłością, jednak erozja ta nie nadgryzła matczynego serca, którym potrafiła kochać jednakowo wszystkie swoje dzieci. Wyznawała prostą zasadę: nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe. Uboga wdowa, żeby utrzymać czwórkę dzieci, stała się dorabiać, gdzie tylko się dało. Na stałe pracowała jako sprzątaczka w pobliskiej fabryce fortepianów i pianin. Za życia jako stolarz był tam zatrudniony również jej mąż, Franciszek. Ledwie wiązała koniec z końcem, a jedyną pomoc, jaką otrzymywała przy prowadzeniu domu, mogła uzyskać od swojej córki Oli. Jednak nigdy nie narzekała. Przyjmowała z pokorą wszystko, co Bóg na nią zesyłał. Pani Wanda, Wandzia dla znajomych wśród sąsiadów, była ogólnie lubianą osobą, ponieważ wynajmowała się do sprzątania mieszkań, słynęła przy tym z solidności i uczciwości. Jednak nie warto było z nią zadzierać, bo potrafiła w niewybrednych słowach szybko sprowadzić adwersarza na ziemię. Sąsiedzi patrzyli na nią z politowaniem ze względu na synów, z którymi z trudem sobie radziła, lecz nie z powodu braku umiejętności, tylko czasu. Pani Pietrucha, kiedy spotykała sąsiadkę mieszkającą piętro niżej, Janinę Czerską, często wzdychała, okazując uznanie dla tak przez nią wzorowo wychowanego wnuka, jakim był Szymon.
Pani Janina była wysoką, postawną i mimo podeszłego wieku wyprostowaną jak struna kobietą o proporcjonalnych rysach twarzy, z lekko semickim nosem, co dodawało jej powagi i sarmackiego sznytu. Emerytowana nauczycielka, wdowa po oficerze kawalerii Wojska Polskiego, bardzo zasadnicza i rzeczowa. Była patriotką, katoliczką, wierną wartościom, które w jej rodzinie przekazywano wraz z tradycjami. Mniej dbano o dobra materialne, tym duchowym zaś nie pozwalano zaśniedzić. Po wojnie było jej ciężko, ponieważ męża więziono i wykończono w więzieniu przy Rakowickiej, a ona przez wiele lat była szykanowana. Mimo to nigdy nie wypadła ze swojej tożsamości. Zdawała sobie sprawę, że jest skazana na pracę bez możliwości awansu i na wiele innych uciążliwości oraz represji. Jednak przyjmowała to w duchu spokoju i ze zrozumieniem. Miała wiele pasji i zainteresowań. Amatorsko pisała, była zakochana w filozofii, historii, muzyce, malowała też obrazy. Jej ulubionym motywem były góry, które kiedy tylko mogła odwiedzała. W mieszkaniu stało pianino, na którym często grywała. Otaczała się książkami upchanymi dosłownie wszędzie, dzięki czemu w domu panował artystyczny nieład. Pani Janina, dystyngowana staruszka o przedwojennych dobrych manierach, nie znosiła chamstwa i bezczelności tak rozpowszechnionych w okupowanej przez Sowietów Polsce. Kiedy w nieszczęśliwym wypadku zginęli rodzice Szymona, zabrała go z Legnicy do siebie do Wrocławia, gdzie mieszkała. Wychowała chłopca w duchu poszanowania dla tradycji i wiary. Znała Szymona dobrze. Rozpoznała w nim wysoką wrażliwość i starała się ją pielęgnować i rozwijać, nakłaniając do czytania wartościowych książek, słuchania dobrej muzyki, próbując zainteresować malarstwem i sztuką. Wiedziała też, że dokuczają mu urwisy z podwórka. Próbują go ugryźć z powodu tego, że jest odizolowany, że jakoś do nich nie przystaje. On nie odcinał się od nikogo celowo, ale miał swoje priorytety. Czuła, że Szymon jest stworzony do wyższych celów, czego nie mogli zrozumieć jego rówieśnicy. Czasami bywa tak, że człowiek wie, że powinien dokonać w życiu czegoś wzniosłego, wielkiego, że jest mu to przeznaczone, jednak nie zna dnia i godziny. Po prostu żyje w tym przeświadczeniu i stara się rozpoznać swój czas. Pani Janina czuła, że w Szymonie tkwi wielki potencjał. Widziała, po jakie książki sięga i że czyta ze zrozumieniem. Nie chodziło tylko o wiedzę, którą można nabyć w szkole, ale o mądrość. Zdarzało się, że się bał, jednak nie poddawał się temu lękowi i z wiarą w słuszność sprawy potrafił go przezwyciężać. To działanie nie było pozbawione rozsądku, dlatego Szymon nie wymagał szczególnego nadzoru. Był bardzo radosnym i spokojnym chłopcem. Kiedy pani Janina pytała go, czy rówieśnicy mocno mu się naprzykrzają, odpowiadał tylko z uśmiechem. Babciu, oni przecież nie rozumieją.
Nie do końca wiedziała, co to znaczy, jednak nigdy nie zapytała, co miał na myśli. Bardzo dużo ze sobą rozmawiali. Szymon często zadawał pytania, które nawet dla niej były kłopotliwe. Wiedziała, że Bóg ma dla niego specjalny plan. Rozpoznała to choćby po tym, że jej wnuk kilkakrotnie jako małe dziecko w sposób cudowny uszedł z życiem z zadziwiających wypadków. Pewnego razu, gdy była zajęta myciem naczyń, Szymon miał wtedy 6 chyba lat, wykorzystał chwilę jej nieuwagi. Wdrapał się na okno i wypadł z pierwszego piętra. Pani Janina zbladła, gdy usłyszała jego krzyk, bo zrozumiała, że stało się coś strasznego. Dobiegła do okna i spojrzała w dół. To, co zobaczyła, było niewiarygodne. Szymon wisiał metr nad ziemią na szelce, która zaczepiła się o rurę od czepaka stojącego niedaleko muru. I krzyczał w niebogłosy. Gdy zbiegła na dół i upewniła się, że nic mu się nie stało, dotarło do niej, że to, co się wydarzyło, było niewiarygodne. I chłopca uratowała Boża opatrzność. Szymon po upadku nie miał żadnych obrażeń, prócz kilku otarć i zadrapań. Jak doszło do zaczepienia się szelki przylegającej do ciała o rurę od czepaka? Jak taka gumowa taśma zapinana na zaczas mogła utrzymać spadające z wysokości dziecko? To już wiedział tylko jego anioł stróż. Kiedy Szymon miał 3 latka, przebywając pod chwilową opieką sąsiadki podczas kąpieli, zjadł duży kawał mydła i bardzo poważnie się zatruł. Jego stan był krytyczny i chłopiec był reanimowany. Najgorsze było to, że nikt osłabnięcia dziecka nie powiązał z faktem zniknięcia połowy mydła. Lekarze nie wiedzieli, co się stało, jednak działania, które podjęli, uratowały mu życie. Kiedy indziej zachorował na zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych, z którego wyszedł bez szwanku i przy bardzo późnym rozpoznaniu choroby. Obyło się bez powikłań.